Pierwszy raz mamy taki kryzys chyba, nie? No bo...
Odechciewa nam się po prostu, no nie? Jak coś nie wychodzi cały czas, no zmęczone jesteśmy.
O, coś jeszcze raz, jeszcze raz.
Co jest?
Bo było źle.
Nie wiem, jak to będzie, no ja jestem przerażona, nigdy jeszcze nam tak źle nie poszło i nie znosi się na to, żeby występ był lepszy.
Boję się takiego momentu, że ja spojrzę na to w telewizji, matko Marta, gdzie tu seksowność, no gdzie tu jakieś uwodzicielstwo, no nic z tych rzeczy.
O więcej możesz jeszcze, więcej!
My nie walczymy o punkty, my walczymy o godność, żeby to było ładne, żeby nie było obciachu.
Martwię się o wiele rzeczy i Ania i Staszek mają problem z tą choreografią i z zapamiętaniem kroków, i z tańcem do muzyki.
Jak jedna osoba z nas się pomyli, to już wszystko leży.
3, 4, 8, nie zrobiłaś pauzy. 5, 6, 7, 8.
Jest.